A co by było, gdyby złapać złotą rybkę, ale taką, taką z prawdziwego zdarzenia, która spełnia życzenia? Domyślam się, że nikt z nas nie miałby problemu z wymyśleniem trzech życzeń do złotej rybki, ponieważ każdy z nas ma swoją niespełnioną listę życzeń. Ktoś by prosił o to, żeby mieć lepsze oceny, zdać maturę, dostać się na wymarzone studia. Ktoś inny prosiłby o tą wymarzoną dziewczynę albo wymarzonego chłopaka. Ktoś inny może prosiłby o zdrowie dla siebie albo dla swoich bliskich, albo może o więcej pieniędzy, albo o tym, żeby, o to, żeby mieszkać w fajniejszym, większym mieszkaniu albo domu. Każdy z nas ma swoją listę niespełnionych życzeń. I myślimy sobie, gdyby tak złapać złotą, złotą rybkę, to życie stałoby się prostsze i szczęśliwsze. No ale kiedy troszkę dorastamy, to wiemy, że nie ma złotych rybek i że życie tak nie działa, że te historie o złotej rybce to po prostu bajki i że czasem trzeba się postarać. Jednak mimo to, że to wiemy, to nawet niektórzy dorośli żyją tak, jakby ciągle gdzieś istniały złote rybki i mają nadzieję, tak ciągle czekają na jakieś niezwykłe wydarzenie w swoim życiu, jakiś łut szczęścia, uśmiech losu, cud, wygraną w totolotka, która zmieni ich życie i nada mu im zupełnie nowy kolor. Jednak i nawet niektórzy w ten sposób podobny myślą też o Bogu. Myślą sobie, że Bóg jest taką złotą rybką, że wystarczy tylko, że odda Mu swoje życie, to On je od razu poukłada, a jeśli pojawią się problemy, to wystarczy się pomodlić i automatycznie wszystko się zmieni i wszystko będzie lepiej. Jednak nawet Bóg w ten sposób często nie działa w naszym życiu, działa na inne sposoby. I okazuje się, że koniec końców musimy żyć w świecie, w którym często zmagamy się z niespełnionymi życzeniami. I czasami to zupełnie nie jest nasza wina, to nie jest nasza odpowiedzialność. Czasem te powody, dla których życzenia są niespełnione, pozostają poza naszą kontrolą. Masz idealny plan na życie, dobry pomysł, ale nagle coś się wydarza i ten plan się sypie. Ktoś traci zdrowie, ktoś traci pracę, zmieniają się okoliczności. Tak to było w życiu pani Ani z Warszawy, o której mogliśmy czytać w gazetach. Miała marzenie, chciała kupić sobie mieszkanie, żeby mieć swoje własne mieszkanie, więc w dwa tysiące osiemnastym roku wzięła kredyt i wydawało się, że wszystko idzie dobrze. Rata wynosiła tysiąc pięćset złotych, ale już cztery lata później, w dwudziestym drugim okazało się, że rata wynosi dwa i pół tysiąca. No i niestety pani Ania musiała sprzedać mieszkanie, ponieważ nie była w stanie go utrzymać. Marzenie pozostało niezrealizowane. Ale czasami, czasami my sami się do tego dokładamy. I tak było w przypadku znanego brytyjskiego poety epoki romantyzmu, nazywał się Tyler Samuel Coleridge.
Jego znajomi, współcześni zachwycali się błyskotliwością jego umysłu, jego talentem i, i tym, co tworzył. Ale krytycy, którzy patrzyli na jego dzieła i jego twórczość, powiedzieli, że jemu współcześni stworzyli więcej dzieł niż on i nie dlatego, że nie miał czasu, ale powód był zupełnie inny. Najpierw poszedł na studia jako młody człowiek na Cambridge, ale ich nie skończył, bo nie chciało mu się chodzić na zajęcia. Potem zaciągnął się do armii, ale nie potrafił nauczyć się jeździć konno, więc przy pomocy swojej rodziny załatwił sobie zwolnienie ze służby <laughs> wojskowej. Wrócił na studia, ale nie skończył ich z żadnym tytułem, ponieważ znowu nie chciał chodzić na zajęciach, nie chciał mu się pisać pracy. Potem postanowił wydawać czasopismo literackie pod tytułem Przyjaciel, ale cierpliwości, wytrwałości starczyło na kilkanaście numerów i to czasopismo padło. Jego znajomi mówili, że zagubił się w wizjach pracy, którą należało wykonać, a której nigdy nie wykonał. On sam mówił o sobie, że mam w głowie kilka pomysłów na różne książki, ale nigdy nie miał czasu, aby usiąść i je napisać. Nawet niektóre jego dzieła, twory pozostały nieukończone. I ktoś kiedyś powiedział, że lenistwo i brak dyscypliny to jest sekretny składnik porażki. Ale jest on sekretem tylko dla tych, którzy ponoszą porażkę. Bo tak to już jest, że kiedy patrzymy na swoje życie, to każdy z nas ma takie dziedziny w swoim życiu, w którym trochę jesteśmy <laughs> leniuchami. Ja lubię czytać, lubię pisać, ale jeżeli chodzi o sport, to już jest dziedzina, w której, w której jest mi się trudniej zmusić do aktywności. Dlatego teraz ciągle zadajemy sobie pytanie, jak nie zmarnować życia i uczymy się z Księgi Przypowieści Salomona, który mówi nam, że skoro Bóg mądrością stworzył świat i go zorganizował, to tą samą mądrością można zbudować dobre i mądre życie. I na początku tej księgi Salomon, jak wnikliwy obserwator, diagnozuje nasz problem i mówi, że są ludzie, którzy mają wielkie marzenia, którzy pragną, którzy mają wizję przyszłości. Mówi, że leniwy wręcz umiera, za jego, leniwego wręcz zabija pragnienie, ale nie ma ochoty, aby zabrać się do pracy. Używa takiego obrazu, że człowiek leniwy, kiedy jest głodny, to wkłada rękę do miski z jedzeniem, ale <laughs> nie ma ochoty jej podnieść do ust. Dużo pragnie, ale nic z tym nie robi. Są tacy ludzie, i być może ich znacie, którzy często zaczynają zdanie od tego, a gdyby tak, a gdyby tak mieć lepsze oceny, a gdyby tak zacząć uprawiać sport, a gdyby tak zadbać o swoje zdrowie, a gdyby tak zdać na dobre studia, a gdyby tak, i tutaj wymieniają całą listę rzeczy, gdyby tak nauczyć się nowego języka albo czegokolwiek innego i na tym się kończy. A gdyby tak i nic więcej na tym nie następuje.
No właśnie. I dlatego na początku swojej księgi Salomon pozwala nam podsłuchać szczególną rozmowę. Na początku Księgi Przypowieści tam jest dziesięć nauk ojca do syna i to jest tak, jakbyśmy siedzieli z ojcem i synem przy kuchennym stole i słuchali ich rozmów. A ojciec rozmawia z synem i uczy go o życiu. Mówi o relacjach, o wierności, małżeństwie, o seksie. Opowiada mu o tym, że słowa są ważne, że trzeba dobrze mówić. Mówi o uczciwości i w jakimś momencie też zaczyna mówić do swojego syna i z nim rozmawiać o pracy i lenistwie. I mówi tak. Udaj się, leniu, do mrówki. Zobacz, jak żyje i zmądrzej. Nie ma ona wodza, nadzorcy, ani władcy, lecz już, lecz już latem odkłada żywność, w czasie żniwa gromadzi zapasy. Jak długo, leniu, będziesz polegiwał? Kiedy wreszcie podniesiesz się ze snu? Trochę pospać, chwilę podrzemać, założyć ręce, odpocząć nieco. Ubóstwo zaskoczyć jak włóczęga, a niedostatek jak złodziej uzbrojony. I kiedy ojciec mówi do syna leniu, to nie znaczy, że ten syn był <laughs> bardziej leniwy niż wszyscy inni. Być może czasami lubił podkładać rzeczy na później, ale tak naprawdę w tym, w tych słowach on opisuje takiego prototypowego, modelowego lenia, wielkiego lenia. I dlatego wielkiego lenia ma jedną prostą radę. Mówi, wielki leniu, przyjrzyj się małej mrówce. Czyli krótko mówiąc, popatrz na porządek stworzenia, to, na to, jak działa stworzenie. Ponieważ często, kiedy myślimy o pracy, to wielu ludzi postrzega pracę jako przekleństwo. Zwłaszcza jeżeli to jest praca, której nie lubią, albo szkoła, której nie lubią, nauka, której nie lubią. A jeśli już nie przekleństwo, to przynajmniej zło konieczne. No bo, no bo wiecie, pracować trzeba, żeby się, trzeba, żeby się utrzymać, zarobić na życie. Do szkoły chodzić trzeba, żeby zdać maturę, potem pójść na studia, więc jest to zło konieczne. I w tym wcale się nie różnimy od starożytnych, bo to jest sposób myślenia bardzo stary. Znacie historię o puszce Pandory, nie? Pandora otwiera puszkę, której nie powinna była otwierać, zakazane było, otwiera i z tej puszki wyłazi całe mnóstwo złych rzeczy, przekleństw, choroby, cierpienia. I wśród tych przekleństw jest też praca, bo dla starożytnych praca była przekleństwem. Albo poemat Enuma Elish o stworzeniu świata. Bogowie stwarzają świat i stwarzają człowieka, który jest niewolnikiem, aby uprawiał ziemię, bo sami brzydzili się pracą fizyczną, więc to było przekleństwo. I nawet są chrześcijanie, którzy myślą podobnie i mówią, no, no a czy nie, nie jest napisane w Biblii, że kiedy Adam i Ewa zgrzeszyli, to Bóg powiedział do Adama, że przeklęta będzie ziemia z twojego powodu, będzie rodzić ich osty, ciernie, a ty będziesz pracował w pocie czoła. No przekleństwo.
Ale z drugiej strony nic bardziej mylnego. Ponieważ kiedy czytamy Biblię, to na samym początku odkrywamy, że już w pierwszych słowach Biblii, że Bóg, widzimy Boga, który jest zajęty, który tworzy, który stwarza świat, który pracuje. Przez sześć dni Bóg pracuje i tworzy, powołuje do życia coś, czego nie było wcześniej. A szóstego dnia jest ten niesamowity obraz, jak Bóg stwarza człowieka i tworzy go z prochu ziemi. Czyli mówiąc obrazowo, widzimy Boga, który ma ręce ubabrane w, w ziemi i w przeciwieństwie do bogów starożytnych Bóg nie brzydzi się pracą, ale Bóg pracuje i tworzy, bo nasz Bóg nie boi się pracy, nie boi się, się pobrudzić sobie rąk pracą. I mało tego, stwarza człowieka na swój obraz, swoje podobieństwo, aby ten człowiek w jego imieniu reprezentował go przed stworzeniem, panował nad stworzeniem, aby zarządzał nim i aby uprawiał ogród w Edenie, czyli stworzył go do pracy. Bóg, który jest twórczy, stworzył człowieka, który jest też twórczy, do tego, aby potrafił działać w sposób twórczy i kreatywny. I my jako ludzie czasami o tym zapominamy. I właśnie dlatego ojciec mówi do syna: synu, popatrz na mrówkę. Chociaż człowiek miał panować nad stworzeniem, to teraz musi się uczyć od stworzenia, na czym polega praca i pracowitość. I musi dowiedzieć się też o tym, że bezczynność bywa niebezpieczna. John Piper, znany pisarz chrześcijański i kaznodzieja, powiedział kiedyś, że w kulturze zachodniej, w świecie zachodnim ludzie nie umierają z powodu starości, ale z powodu emerytury. I to nie dlatego, że jest niska, ale okazuje się, że ludzie, którzy przez całe życie byli aktywni, nagle przestają być aktywni, przestają chodzić do pracy, popadają w bezczynność i umierają. I wiem, że emerytura wam szybko nie grozi, ale to pokazuje, że bezczynność bywa niebezpieczna. <clears throat> Dlatego, kiedy pracujemy, kiedy działamy, to cokolwiek robimy, możemy traktować to jako zadanie dane od Boga. I dlatego Martin Luther King powiedział kiedyś, jeśli Bóg powołał cię do tego, abyś zamiatał ulicę, to zamiataj tę ulicę tak, jak Michał Anioł malował. Zamiataj je tak, jak Beethoven komponował muzykę i jak, e, jak Szekspir tworzył swoją poezję. Zamiataj tę ulicę tak doskonale, że wszyscy mieszkańcy nieba i ziemi na twój widok przystaną kiedyś przed twoim domem i powiedzą, tu mieszka wielki zamiatacz ulic, który wykonywał swoją pracę dobrze. A więc nie ma znaczenia, czy jesteś uczniem, czy nauczycielem, czy hydraulikiem, czy prawnikiem, czy sprzątaczką, czy lekarką.
Praca jest zadaniem danym od, od Boga i tą pracę może wykonać dobrze, z pasją i z radością i z entuzjazmem na chwałę samego Boga. A więc kiedy zadajemy sobie pytanie, jak nie zmarnować życia, to jeśli nie chcesz zmarnować życia, to pamiętaj, że Bóg stworzył cię do pracy i działania, a nie do bezczynności. I to prawda. Zostaliśmy stworzeni do pracy, do działania i wszystko, co robimy, możemy robić z pasją jak dla Boga. I też to, co robimy dzisiaj, nasze wybory dzisiaj mają wpływ na nasze jutro, na to, kim będziemy jutro. Bo zobaczycie w tym tekście, w tej radzie ojca do syna, ojciec mówi, przypatrz się mrówce, bo ona dzisiaj pracuje w czasie lata, gromadzi zapasy na zimę. Bo zima nadejdzie. A więc ona przygotowuje się na swoją przyszłość. Ale nie każdy w ten sposób myśli. I pewnie słyszeliście bajkę Ezopa o mrówce i koniku polnym. Kiedy mrówka przez całe lato pracowała, gromadziła zapasy na zimę, ocieplała swój dom, bo przecież przyjdzie zima i będzie zimno, to konik polny skakał sobie po łące, bawił się, imprezował i dziwił się mrówce, czemu ona pracuje, bo przecież jedzenia jest w bród, jest wszystko na wyciągnięcie ręki. Po co ocieplać dom, kiedy jest tak ciepło i gorąco, bo świeci słońce? Ale lato się skończyło, przyszła jesień, wyschły trawy, opadły liście, spadły owoce z drzew i jedzenia było mniej. A potem przyszła zima. Wszystko pokrył śnieg i w ogóle nie było co jeść. I wtedy konik polny, zmarznięty i głodny, przychodzi do mrówki i mówi: mrówko, mrówko, pomóż mi proszę, podziel się ze mną zapasami. Ona mówi, ale ja tylko nazbierałam dla siebie, nie mam tyle, żeby starczyło do wiosny i dla mnie, i dla ciebie. A tak w ogóle, to co ty robiłeś przez całe lato? No, grałem na skrzypcach. To ona mówi, to teraz zatańcz sobie, może będzie ci cieplej. I ojciec mówi do syna, przypatrz się mrówce, jak ona pracuje, ale okazuje się, że nie wszyscy w ten sposób funkcjonują i nie wszyscy tak myślą. Ponieważ opisując leniwego mówi, że on myśli, działa w myśl zasady, jeszcze trochę pospać, <laughs> jeszcze trochę podrzemać, jeszcze trochę założyć ręce. W innym miejscu swojej księgi Salomon mówi, że leniwy obraca się na swoim łóżku, przewraca się z boku na bok, jak drzwi na zawiasach, w lewo i w prawo. I tak mijają mu dni. I to, co jest problemem w tej sytuacji, to jest nie tylko to, że on nic nie robi, że marnuje czas, ale w ten sposób żyjąc kształtuje swój charakter. On staje się jakimś typem człowieka, jakimś rodzajem człowieka.
Lenistwo to jest duchowa formacja, tylko taka, której nie chcemy. Jeśli się poddajemy tej formacji, to nie tylko tracimy czas, ale potencjał, który otrzymaliśmy od Boga i okazuje się, że nie przygotowujemy się na przyszłość, która nadchodzi, na zimę, która nadchodzi. A Salomon mówi, że ta zima nadejdzie i mówi do tego człowieka, ubóstwo zaskoczy cię jak włóczęga, albo a, a niedostatek jak złodziej uzbrojony. Ten człowiek żyje i cieszy się życiem i myśli, że wszystko ma pod kontrolą, ale nagle rzeczywistość go zaskakuje. Okazuje się, że ta rzeczywistość go po prostu przerasta. Pamiętam, kiedy byłem na studiach i to były studia magisterskie wtedy, pisałem swoją pracę magisterską po angielsku, byłem przerażony tym, że trzeba po angielsku i praca, taka wielka praca do napisania. I mój profesor, doktor Wayne Shaw, próbując mnie zachęcić, mówi: Adam, ale nie martw się, bo to nie naj-, najzdolniejsi kończą studia, to nie najbystrzejsi <laughs> piszą prace magisterskie, to nie ci, którzy są najbardziej inteligentni, tak mnie zachęcał, a, ale ci, którzy po prostu siedzą i piszą. I rzeczywiście miał rację. Później sam zostałem nauczycielem, wykładowcą i zobaczyłem pewną prawidłowość wśród swoich studentów. Czasami patrzyłem na kogoś bardzo zdolnego, mówię, a ten sobie da radę, przecież taki bystry. Okazywało się, że ci najzdolniejsi często odkładali rzeczy na koniec, nie robili ich kiedy trzeba, a potem przychodził termin oddania pracy, albo egzamin, albo koniec roku i nagle ten termin zaskakiwał jak, jak złodziej uzbrojony i byli niegotowi. Ale też byli ci, ci mniej zdolni, ci mniej bystrzy, którzy po prostu siadali, pisali, robili, co do nich należy i nie tylko kończyli, ale zdarzało się coś szczególnego w tym wszystkim, bo pracując, uczyli się cierpliwości, wytrwałości, dyscypliny, stawali się innymi ludźmi. A co najważniejsze, pracując, nabywali umiejętności dzisiaj, które potrzebne będą im jutro. A więc jak nie zmarnować życia? Jeśli nie chcesz zmarnować życia, pamiętaj, że twoje nawyki dziś kształtują twoje jutro. To, co robię dziś, ma wpływ na moje jutro. Ale ktoś z was, słuchając tego, co mówię, powie, nie no, fajnie mówisz, nawet ciekawie, ale to, co mówisz, tak naprawdę nie odnosi się do mnie. Bo gdybyś ty widział mój plan zajęć, mój plan tygodnia, mój plan dnia, to ja jestem tak zabiegany albo zabiegana, ja po prostu nie mam czasu dla siebie. Jeżdżę z jednych zajęć na drugie, zajęcia pozalekcyjne, treningi, korepetycje i inne rzeczy, jakaś szkoła językowa, a może, a może jesteś nauczycielem, pracujesz i mówisz sobie, pracuję w szkole na jeden etat, wracam do, do swojej rodziny i to jest drugi etat i tak naprawdę moim problemem nie jest lenistwo. Można mnie oskarżyć o wszystkie inne rzeczy, ale nie o lenistwo. Moim problemem jest raczej brak czasu, brak możliwości wypoczynku, czy nadmiar obowiązków i to, że jestem zbyt zabiegany albo zabiegana.
Jednak w tym zabieganiu kryje się pewna pułapka. Ponieważ my wszyscy wiemy, że zima przyjdzie. Trzeba się na nią przygotować. I myślimy sobie, że żeby przygotować się na zimę, na tą przyszłość, która przychodzi, to, to tak, to muszę się dobrze uczyć, żeby zdać maturę, potem muszę pójść na dobre studia, mieć dobrą pracę, żeby zarobić dużo, dużo pieniędzy, żeby kupić mieszkanie, dom dla swojej rodziny, a potem muszę odłożyć pieniądze dla swoich dzieci na przyszłość, na studia, a potem muszę oszczędzić na emeryturę, bo zima nadchodzi, muszę być przygotowany i żeby być przygotowanym, to muszę mieć dużo pieniędzy, dużo oszczędności, dobrą pracę. I to są ważne rzeczy, bo o tym mówi Salomon. Ale zima przychodzi i okazuje się, że my ciągle jesteśmy nieprzygotowani, że ona nas zaskakuje, ponieważ ona wymaga innego rodzaju przygotowania. A zima czasem bywa bardzo osobista. Zima nadejdzie w twoim życiu, kiedy pewnego dnia staniesz przed trudną decyzją, przed trudnym wyborem, który będzie miał wpływ na całe twoje życie. Pójść w lewo czy w prawo. I będziesz potrzebował mądrości, ale sięgniesz do swego spichlerza, tam, gdzie powinny być zapasy. I on będzie pusty. Bo nie będzie tam mądrości, która pochodzi z czytania Bożego Słowa, z uczenia się z Bożego Słowa. To nie będzie mądrości, która pochodzi od tego, że jesteś naśladowcą Jezusa i od Niego się uczysz. Zima nadejdzie, kiedy pewnego dnia będziesz zmagał się z cierpieniem, chorobą swoją albo swoich bliskich. I sięgniesz do spichlerza, a tam nie będzie cierpliwości, wytrwałości, nadziei. Nie będzie pogody ducha, ani pozytywnego, optymistycznego myślenia, które pozwoli ci przejść ten trudny okres. Nie będzie tego wszystkiego, co, co jest skutkiem relacji, bliskiej relacji z Bogiem. I zima nadejdzie, kiedy staniesz twarzą w twarz ze śmiercią, albo swoją, albo swoich bliskich. I nie będzie wiary ani pewności wieczności. Twój spichlerz będzie pusty. Jest taka historia <clears throat> o pewnym królu, który miał sługę. Bardzo, bardzo, ale to bardzo głupiego sługę. To był tak głupi sługa, że król po prostu miał go serdecznie dość w jakimś momencie. I mówi do niego: sługo, mam cię serdecznie dość, nie mogę na ciebie patrzeć. Jesteś tak głupi po prostu, że już bardziej nie można. Tu jest moja laska. Weź moją laskę i ruszaj w świat. Nie wracaj, nie pokazuj mi się na oczy, jak nie znajdziesz kogoś głupszego od siebie. A jak znajdziesz kogoś głupszego od siebie, to możesz dać mu moją laskę i dopiero wtedy możesz wrócić. I sługa ruszył w świat, żeby znaleźć kogoś głupszego od siebie.
Podróżował po tym świecie wzdłuż i wszerz latami. Spotykał różnych ludzi, którzy byli mądrzy, niektórzy tacy przeciętni, inni byli głupi, jeszcze inni głupsi, jeszcze inni byli bardzo, bardzo głupi, ale żaden z nich nie był głupszy od niego. No jakoś tak nie mógł trafić na nikogo głupszego od siebie. Tak wędrował po tym świecie, szukał, szukał, ale koniec końców nie znalazł kogoś, kto by przewyższał go głupotą. I po wielu, wielu latach, zmęczony podróżowaniem, myśli sobie, no co prawda nie znalazłem nikogo głupszego od siebie, ale wrócę do króla, zobaczę, jak się miewa. No i wrócił. Przybył do zamku i dowiedział się, że król leży ciężko chory. Przyszedł do jego komnaty, otworzył drzwi, król go zobaczył, uśmiechnął się na jego widok, bo się trochę stęsknił za swoim głupim sługą. Co prawda głupi jest, ale tyle lat minęło, długo się nie widzieli. Patrzy na niego i mówi, widzę, że ciągle masz moją laskę. A sługa mówi, no tak, królu, wędrowałem po świecie, ale, ale no nie znalazłem nikogo głupszego od siebie. Król mówi, no nie dziwię się. A co z tobą, królu? Jak ty się masz? A król mówi, wiesz, przygotowuję się do podróży, do swojej ostatniej podróży. O, to, a kiedy wracasz? <laughs> Nie wracam. Z tej podróży się nie wraca. O, królu, to ważna podróż. A powiedz, to musisz być dobrze przygotowany, nie? A król mówi, szczerze powiedziawszy, to wcale nie jestem przygotowany. Nie, nie czuję się przygotowany. Ale jak to, królu, to nie wiedziałeś o tej podróży? <laughs> Jak to nie wiedziałem? Każdy o niej wie. To jest podróż, o której każdy wie. To co, nie miałeś czasu, żeby się przygotować? Nie, no miałem czas. Całe życie miałem, żeby się przygotować na tę podróż. Sługa zamilkł na chwilę, podrapał się po głowie i mówi, królu, chcesz mi powiedzieć, że wyruszasz w podróż, z której już nie wrócisz. Twoją ostatnią podróż, o której doskonale wiedziałeś, że w nią wyruszysz. I miałeś całe życie, żeby się przygotować, ale się nie przygotowałeś? Królu, to jest twoja laska. Jesteś najgłupszym człowiekiem na świecie. Jak to możliwe, że są ludzie, którzy nie przygotowują się do swojej podróży, ani nie przygotowują się na zimę i żyją nieprzygotowani? Pewien pastor opowiedział kiedyś o jednym ojcu, który był członkiem, częścią jego kościoła i ten, ten człowiek był bardzo zapracowanym człowiekiem.
Całymi dniami pracował w swojej firmie, wielkiej korporacji, a kiedy miał wolny czas, to angażował się społecznie, w różne działania społeczne i cały czas był zajęty, zajęty, zajęty. Kiedy przychodził weekend, to zamiast pojawić się na nabożeństwie w kościele, mówił, to jest jedyny moment, kiedy mogę się wyspać, więc po prostu w niedzielę rano spał i odpoczywał. Jego córeczka prosiła go, tato, tato, ale zawieź mnie na, na szkołę niedzielną, na zajęcia szkoły niedzielnej, które są w kościele w czasie nabożeństwa, bo bardzo lubiła te zajęcia. A on mówi, nie, nie chce mi się, muszę odpocząć, muszę odpocząć. I ten pastor mówi, że ten rodzaj zapracowania to jest nic innego jak wybiórcze lenistwo. Okazuje się, że możemy być zapracowani, zajęci różnymi rzeczami, ale możemy być wybiórczo leniwi w niektórych kwestiach swego życia i to często dotyczy najważniejszych kwestii, najważniejszych dziedzin tego życia. Możemy być wybiórczo leniwi w relacji z Bogiem, w budowaniu i spędzaniu czasu ze swoimi bliskimi, w budowaniu relacji z bliskimi i wybiórczo leniwi w budowaniu swojego charakteru. Dlatego właśnie Salomon mówi, popatrz na mrówkę, przyjrzyj się mrówce i zobacz, jak ona pracuje. Aby nauczyć się pracowitości, jak zarobić na życie. Ale nie tylko jak zarobić na życie, ale od mrówki możemy nauczyć się pracowitości w każdej dziedzinie swego życia, jak budować swoje życie z Bogiem i swoją relację z Bogiem. Bo nie możemy zapomnieć, że w Księdze Przypowieści Salomona wszystko zaczyna się od Boga i to On jest początkiem mądrości. To dzięki Niemu patrzymy na swoją pracę, na swoje obowiązki, na naukę w szkole jako zadanie, jako sposób, który, który możemy oddać Mu chwałę, który możemy się cieszyć tym, że to robimy. Ale też rozumiemy, że nasza praca to nie wszystko, to nie jest całe życie, ale też tą samą pasją, z jaką się uczymy czy pracujemy, możemy budować swoje życie z Bogiem, swoją relację z Bogiem, bo nie tylko chcemy dbać o swoje żołądki, ale też chcemy dbać o swoje serca. A więc to, co dzisiaj robisz ze swoim życiem, będzie miało wpływ na to, jak będziesz żył jutro. Dlatego żyj i pracuj z Bogiem i dla Boga każdego dnia. I to dlatego nie szukamy złotej rybki, ale chcemy uczyć się od mrówki.